Wystawa Recall odbywa się w dwóch miejscach. Muzeum Ziemi Lubuskiej wystawia Roland Schefferski, artysta z Berlina, który prezentuje ekspozycję zatytułowaną Z życia Europejczyków. Natomiast w Galerii Biura Wystaw Artystycznych mieściła się wystawa Moniki Weiss. Jej prezentacja nosi tytuł Całuny. To są wystawy komplementarne wobec siebie, uzupełniające się. Ich istotą jest pamięć, a właściwie przypominanie. Recall po angielsku to znaczy przypominać. Te wystawy obie mają kontekst zielonogórski, w jakim sensie mówią o naszej historii. Roland Schefferski odniósł się do kolekcji 1200 diapozytywów szklanych, które znajdują się w naszych zbiorach. Te zbiory trafiły tutaj w dość tajemniczych okolicznościach po Nocy Kryształowej w 1938 roku. Składają się na nie kultura diaspory w szerokim zakresie. Możemy zobaczyć tutaj architekturę żydowską, dzieła inspirowane kulturą żydowską, a więc historia diaspory w szerokim zakresie. To było dla artysty źródłem inspiracji do stworzenia instalacji, która składała się z jednej strony z formy przestrzennej, przypominającą półkę czy witrynę, na której znalazły się 1200 szklanych płytek, na których nie ma obrazów. W drugiej zaś części, w drugim pomieszczeniu była prezentacja właśnie tych obrazów pokazujących historię diaspory.
Całuny to część wystawy Recall, która należy do Moniki Weiss.
To jest jej wypowiedź, która wynika w ogóle z tego, co artystka robi, z drążenia pamięci, z myślenia o tym, zastanawiania się nad tym, jak funkcjonuje nasza pamięć, czym jest nasza pamięć historyczna, indywidualna. W tym wypadku Monika Weiss wyszła od obozu koncentracyjnego, który na terenie Zielonej Góry mieścił się za dzisiejszą, czy już byłą estradą. To jest przestrzeń w tej chwili będąca taką przestrzenią ruin. Ten fragment historii przedwojennego Greenbergu jest jednym z takich, o których rzadko się pamięta, bo on trochę nie należy już do nas. Ale wydaje się być interesujący nie tylko dlatego, że dotyczy w ogóle kwestii zagłady, wojny, sytuacji granicznych, ale również tego, jak w ogóle funkcjonuje dzisiaj pamięć miejsca. To jest taka przestrzeń, o której w ogóle nie wiemy, czym jest. Rzadko się zastanawiamy, ona jest też takim wyłomem w dość dobrze zagospodarowanym mieście, taką przestrzenią niczyją, żadną, która już jeszcze nie jest, a i już nie jest. Takim miejscem, które jest puste i które właściwie można wypełnić już tylko pamięcią. No nie mówiąc o tym, że pewnie coś w tym miejscu kiedyś będzie.
Nie mieściły w tym. Zapraszam Państwa do Torunia.
A muszę powiedzieć, że zanim właśnie
Wielcy i bogaci. To jest największa ekspozycja biżuteria, ale moja asystentka świadczy o mnie.
który bardzo dużo czyni w sprawie.
Fotografowałyśmy razem kościół.
Cieszymy się ogromnie.
Czy to dla mnie?
Chciałbym.
Gratulacje. Moja wystawa jest takim posłaniem, tak, dla Państwa. To Państwa nie dotyczy, bo Państwo się do mnie uśmiechacie teraz przecudownie, tak. Ale właśnie, że trzeba się uśmiechać, dlatego że jak jesteśmy optymistycznie nastawieni, to łatwiej się te wszystkie kłopoty rozwiązuje. Życie jest przyjemniejsze. Naprawdę, dlatego ja chciałam Państwu zaproponować odwiedzenie tej mojej wystawy. Cieszę się, że tu dotarła. Polacy częściej narzekają niż się uśmiechają, a ja byłam w wielu znacznie, znacznie biedniejszych krajach i ten uśmiech gościł na twarzach moich rozmówców, przypadkowo spotykanych ludzi, którzy byli bardzo życzliwi, otwarci i postanowiłam pokazać to moim rodakom i zachęcić ich, żeby się uśmiechali częściej, bo to naprawdę pozwala rozwiązywać kłopoty. Więcej optymizmu. Proszę Państwa, ja fotografowałam uśmiechy na całym świecie, dlatego, że widzicie na tym świecie tak daleko, w Azji Południowo-Wschodniej, w Ameryce Łacińskiej, w Afryce, ludzie żyją o wiele biedniej, a są uśmiechnięci, tak. Proszę, to od razu stwarza inny kontakt, tak, życzliwi, uśmiechnięci. I ja postanowiłam właśnie pokazać to moim rodakom. Ja nie liczę krajów, w których byłam, ani kilometrów, które przebyłam, ale na pewno to było w kilkudziesięciu, kilkudziesięciu krajach i ten uśmiech nas zbliżał i mam nadzieję, że dzięki temu będziemy mieli, dzięki tej mojej wystawie w Zielonej Górze, będziemy mieli większy szacunek dla innych ludzi, którzy tworzyli swoje kultury, kiedy nasi przodkowie nawet w puszczy jeszcze nie byli. Uśmiechajmy się, dużo dobrego. Znałam wszystkich ówczesnych artystów tworzących sztukę. Znałam stypendium. No, jak pan jest przygotowany. Niego Kalika znałam z telewizji, bo kiedyś włączyłam, wiedziałam, jakiś śmieszny facet i go wyłączyłam. Nie wiedziałam, że z tym facetem spędzę 23 lata, najszczęśliwsze, prawie 24. No Gandhi powiedział, że uśmiechając się dajesz tak wiele, a nie tracisz nic. A chińskie przysłowie powiada, że jeżeli nie masz co podarować, podaruj uśmiech. A uśmiech, wiadomo, to najkrótsza droga do serca. Więc uśmiechajmy się do siebie, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy.